Miałem zamówić A K czterdzieści siedem, ale miałem parę wyborów. A więc, że no takie coś po prostu wybrałem i to powiedzieć wygląda trochę dziwnie, tak jak prawdziwy A K trzynaście. Nie wiem, czy taki A K w ogóle istnieje. Tutaj nie ma żadnego przycisku ukrytego. Musimy całość sprawdzić. Nie ma gdzie trzymać spust. Jest tylko gdzie chcemy celować, ale my nigdzie. My tylko w celach sprawdzonych. A więc tak. Fajne, nie spodziewałem się, że taka broń z, z A S G kiedyś nastała. Oczywiście najdłużej męczenia było z tą końcówką. Ale, ale nawet miałem taki składany pistolet, snajperkę. Ale że po paru godzinach już mi się zepsuła. I na przykład ten jest bardziej wytrzymały. Tamten było po prostu w niej pusto. I tylko jakiś sam mechanizm, który odpowiadał za spust. I wiele innych rzeczy, na przykład takie jak wystrzelenie albo jakieś przeładowanie. A więc chodzi o takie coś, które to się powinno poruszać, a laser powinien świecić. Nie wiem, dlaczego nie świeci, ale już się chyba domyślam. No właśnie dlatego. I nie wiem, do czego ma laser służyć w celowniku, tak? Wolę taki normalny celownik, yy, ten optyczny, niż takie, wiecie co. No, no, takie, takie z tym. Ale z laserem to są fajne, bo chociaż widać, gdzie się celuje, tak? Dobra, a więc to na koniec tego odcinku. To pa, do kolejnego odcinka. Na razie.